Cześć, z tej strony Filip. W dzisiejszym odcinku jedziemy właśnie na Miami Beach i przy tej okazji, realizując swój drugi rok Zima bez kurtki, czyli w Miami, postanowiłem opowiedzieć Ci o tym, w jaki sposób realizować cele, w jaki sposób osiągać swoje postanowienia. I nie będę dzisiaj mówił o tym, w jaki sposób notować sobie w dzienniczku nasze cele, w jaki sposób y, sprawić, żeby te cele były smart. Przypominam sobie, jak sam w dwa tysiące dziesiątym byłem mega natchniony, żeby notować sobie wszystkie swoje cele i pamiętam wtedy miałem taki cel. Chcę do końca dwa tysiące jedenastego roku zarabiać sto tysięcy złotych miesięcznie. Nie miałem pojęcia z czego, nie miałem pojęcia jak to zrobić, ale kazali zanotować taki duży cel, który będzie mnie przytłaczał. Problem był taki, że ja sobie zupełnie nie byłem w stanie wyobrazić siebie zarabiającego sto tysięcy złotych. Pamiętam, że przeczytałem kiedyś, może usłyszałem, że człowiek jest w stanie sobie wyobrazić trzykrotność tego, co w tym momencie zarabia. Więc jeżeli ja w tamtych czasach zarabiałem osiem do dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, to pisząc mój cel, który był dziesięć tysięcy, sto tysięcy złotych miesięcznie, było to dla mnie niewyobrażalne. I zacząłem zastanawiać się, że ja przecież ja nawet nie mam pojęcia, jak ja mam dojść do tych stu tysięcy. Nie wiem, co mam zrobić, jak mam to zrobić. Nie miałem planu, ale też okazało się, że nie miałem jeszcze jednej rzeczy, czyli przekonań. I zobacz, ile w polskim języku jest powiedzeń, typu, że pierwszy milion trzeba ukraść, bogaty to na pewno nakradł, o, ciekawe skąd na to wziął pieniążki, złodziej jeden. Więc mamy całą taką masę przekonań na temat ludzi bogatych, czyli ludzi z pieniędzmi. A ja w tym momencie, jak zapisywałem sobie, że chcę osiągnąć sto tysięcy, sto tysięcy złotych miesięcznie, no tak naprawdę poniekąd chciałem stać się bogaty. I obserwowałem swoje zachowanie przez najbliższe lata i faktycznie nie osiągnąłem tych stu tysięcy złotych po roku. Tak naprawdę ja już zapisując to w dzienniczku, dobrze wiedziałem, że tego nie osiągnę. Analizując to wstecz, uświadomiłem sobie jedną rzecz. Rozmawiałem z ludźmi, którzy zarabiali takie pieniądze, czy to było z nieruchomości, czy to z biznesu i pytałem ich, co dokładnie mam robić, żeby osiągnąć sto tysięcy złotych miesięcznie. Okazało się, że każdy z nich nie był dokładnie w stanie mi powiedzieć. Dlaczego? Ponieważ to było tak dawno i oni na przykład prowadzili swój biznes od dziesięciu lat, albo zaczynali swój biznes w latach dziewięćdziesiątych, albo tyle czasu i energii przeprowadzili, jakby oczywiście oni mówili, że no trochę miałem szczęście, trochę faktycznie wiedzę, ale jakoś to wyszło. No tylko po co mi ta wiedza, którą oni mieli na przykład, co zrobili dziesięć lat wcześniej, żeby osiągnąć sto tysięcy złotych miesięcznie? Ja chciałem tą wiedzę, która działa tu i teraz. I uświadomiłem sobie, że dopóki nie zmienimy przekonań we własnej głowie na temat ludzi, którzy mają pieniądze, to może być jak w tej sytuacji, gdzie moja żona pojechała wynająć jeden z naszych pokoi, a że utknęła w korku, to zaparkowała centralnie pod blokiem. Z reguły staramy się tego tak nie robić, nie pokazywać samochodów, no bo wiecie, jednak jest ten dysonans. Ktoś wynajmuje od nas pokój, będzie płacił za niego siedemset, osiemset, dziewięćset złotych miesięcznie, patrzy na nas przez pryzmat osoby, która na pewno się na nim dorobiła. No i tak było też w tej sytuacji.
Student, czytając umowę, czy młoda osoba pracująca, która zarabiała pewnie w tamtych czasach dwa i pół tysiąca złotych, spojrzała na to, jakim samochodem moja żona przyjechała, przeczytała umowę i mówi: wie pani co, tak szczerze, ta umowa jest pełna, pełna różnych zapisów, których ja nie jestem pewny, do tego przyjechała pani takim samochodem, więc pewnie pani mnie oszuka. I finalnie zobacz, jakie ta osoba miała przekonanie w swojej głowie. Miała takie przekonanie, że prawdopodobnie moja żona dorobiła się nieuczciwie. Tam jeszcze mamy w umowie taki zapis, że jeżeli sprzedamy mieszkanie, to nowy właściciel, jakby umowa przechodzi na nowego właściciela. Zgodnie z prawem jest to w stu procentach legalne i normalne. Nie wiedzieliśmy, czy sprzedamy to mieszkanie, czy go nie sprzedamy. No i ta osoba nie podpisała finalnie umowy. I zacząłem analizować, jakie my mamy przekonania, jakie przekonania nas blokują i czasem żyjemy totalnie nieświadomi takimi przekonaniami. Więc wyzwanie dla ciebie, jeżeli będziesz zastanawiał się nad tym, że nie jesteś w stanie czegoś osiągnąć, albo sam siebie sabotujesz w osiąganiu swoich celów, to zastanów się, czy przypadkiem nie masz podobnych przekonania, przekonań na temat tego, co chcesz robić, na temat pieniędzy, na temat osób bogatych. I ja z perspektywy czasu zauważyłem, że osiągając każdy kolejny swój cel, mając coraz więcej pieniędzy, nie stałem się gorszą osobą, tylko stałem się osobą, gdzie moje dobre cechy, które miałem na samym początku, po prostu się uwypukliły. Jeżeli chcesz pomagać innym, mając więcej pieniędzy, możesz zrobić to lepiej. Moja żona, która chciała zawsze pomagać zwierzętom, w tym momencie mając więcej pieniędzy, może to zrobić po prostu konkretniej i lepiej, bo mając mało pieniędzy, co ona była w stanie zrobić? Jedynie poświęcić swój czas. Mając więcej pieniędzy, może kupić więcej rzeczy, które tak naprawdę ułatwią cały ten proces. Jak widzisz, wyzbywając się ograniczających przekonań, jest ci dużo prościej zrealizować swój plan. I teraz przez lata pytałem się osób, które osiągały sukces, w jaki sposób doprowadziły do tego, że są w tym miejscu, w którym są. I były tak naprawdę dwie odpowiedzi. Pierwsza to biznes, albo dobrze zarabia, albo został sprzedany. Druga opcja to nieruchomości. Mi szczególnie spodobała się ta druga opcja, czyli nieruchomości. Dlaczego? Ponieważ niezależnie od tego, w jakim miejscu Polski jesteś, czy nawet w jakim miejscu świata jesteś, to dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent rzeczy jest dokładnie taka sama. Czyli jak wybierać oferty, jak wybrać tą, na której najwięcej zarobisz, jak negocjować, jak to finalnie kupić, jak na tym zarobić. Wiele rzeczy się powtarza. Dlatego ja skupiłem się na nieruchomościach. Nieruchomości pozwoliły mi osiągać wszystkie moje cele, zrobić każdy kolejny przeskok finansowy. Jeżeli interesuje Cię ten temat, jeżeli chcesz się rozwijać w kierunku nieruchomości, to zapraszam Cię na moje szkolenie. Znajdziesz link poniżej, możesz sobie sprawdzić, co zawiera szkolenie, w jaki sposób Ci pomoże. Jeżeli podobał Ci się ten materiał wideo, standardowo daj lajka, zasubskrybuj, żeby otrzymywać powiadomienia o takich nowych nagraniach, które wypuszczam co tydzień. No i standardowo podziel się w komentarzu, jakie masz ograniczające przekonania, których się pozbędziesz. Dzięki, cześć!